Słuchajcie widzowie, na wstępie chciałem wam dopowiedzieć, że tutaj event iglowy już się zakończył, w zasadzie kolega wygrał, możecie zaobserwować. Pamiętajcie, że macie event promocyjny, no i możecie również konkursik na 20 PSF kart, tylko komentujcie, bo wiele z was nie komentuje i zobaczcie później, co tutaj się dzieje, jaki młyn na Discordzie, gdzie muszę losować 10 razy, żeby ktoś serio odebrał te 20 PSF kart, gdzie końcowo odebrał te 20 PSF kart i możecie zaobserwować, jest legit, jest legit, fajnie. Przy okazji możemy sobie dopowiedzieć o Falchion na NC. Nie wiem, czy kojarzycie, jakiś czas temu, a mianowicie 2 dni dosłownie, mogliśmy zaobserwować Falchion na NC, no i teoretycznie Falchion wygrało, ale jak widzowie, jakim kosztem?
Felt like on train, but hard to pinpoint.
Niko to już był blisko rozwalenia tej ściany, zobaczcie, już, no.
Coming.
I won't hit you.
Ooh, I'm gonna
<laughs>
break.
Ja już pomijam oczywiście fakt, że teraz będziemy w stanie zaobserwować 40 drużyn, które będą walczyły o Majora, z czego 32 się dostaną, zaraz ktoś powie, ale o co chodzi z tymi ośmioma? 8 drużyn będzie w RMR-ze, takim pseudo RMR-ze. Według mnie to kompletnie już sensu nie ma, patrząc na to, że mamy średnio 3 turnieje STR klasy co miesiąc, więc się w pewnym momencie to przeja, nawet już może się to przejadać. No jest jak jest, drodzy widzowie. I pomijam fakt, że może być problem dostania się takiego Falchion do tego, no bo nie oszukując się, nie grają najlepiej. Niko już widzicie, no zastanawia się, czy aby na pewno to był dobry wybór, ale w sumie z drugiej strony dostałem x pieniędzy na konto, no ale z trzeciej strony nie wygram Majora raczej z taką drużyną. Już są z tyłu głowy te rozkminy, już coś tutaj kmini. A jak już jest mowa o wygrywaniu, to możemy powiedzieć o Navi, które wygrało 13-7 i 13-8, ale prawda jest taka, że Imperial Damskie postawiło opór. Prawda jest taka, że postawili niezły opór i możemy tutaj zaobserwować bardzo fajną sytuację związaną z kim? Z Kate? Zresztą sami zobaczcie.
He finds her in the smoke. Deagle shot.
O, przepraszam, tutaj siup.
Deagle shot connects her in the smoke. Deagle shot connects.
All right.
Clean headshot from Cat. Bomb planted. Wonderful op up on jungle. Huge advantage here for Wonderful.
No panowie i panie, jak taki damski CS jest, że laska normalnie jakby nigdy nic strzela heada w locie komuś i to powtórkę zrobię, żeby no zobaczcie, jak to wyglądało, patrzcie.
Finds her in the smoke. Deagle.
I tu wypikuje normalnie Wonderfula, który jest na hardscope'ie i sprzedaje mu heada. Ja to chcę oglądać, bardzo fajnie się to oglądało. Już pomijając oczywiście, że Navi chyba trochę trollowało.
We have a lot of attendees here from the CT side, but JL starts to expand out towards middle, and it looks like they're going to try to lead off of this.
Is he really doing this with the knife? Brother.
Oh my.
No.
Oh, it doesn't.
Yeah.
Ta, no właśnie trochę trollowali, trochę nie. No ale końcowo, jak mogliśmy zobaczyć, a w zasadzie usłyszeć wywiad związany z JL-em, no to troszeczkę się stresowali chłopaki.
Insane.
Low key, on Ancient, my hand started shaking. I think it was about 10th round. I'm like, whoa, this is fucking crazy. Like, it's back and forth. And I'm like, what can happen next? We lose a couple of rounds, then we're down like 9-5. Oi, oi, oi.
They won like 5 in a row.
I'm actually shocked. I am shocked.
Me too. Dude, the one thing that I said on stream as well, like just imagine, because the player base of female CS is like what, 2% or something? Like, and we have a team like this. Imagine if it was in Valorant, like 50% of women play CS and 50% male, like imagine, Buddha. But we still have a team like this, like some players on current male teams, tier 1, like bro, like one of these players could replace them easily, no? Like what the fuck?
Yes. Maybe not in tier 1 yet. Yet. <laughs> I mean, of course, some players they could replace. I'm not saying <laughs> some players, but it depends what you count as tier 1. Because tier
Ja wam powiem tak, według mnie fajnie byłoby zaobserwować takie Imperial na jakąś inną drużynę niżeli Navi, no bo nie oszukując się, Navi, no można powiedzieć, jest to top 3, co nie? Top 1, top 2, top 3, mniej więcej tam oscyluje, przynajmniej według mnie możecie wyrazić swoją opinię. No i ciekawie by to było, a jeżeli chodzi o najciekawszy temat, czyli Danger Zone'a, to Sponge wyszedł z założenia, no powiedział, że nie sądzi, żeby to powróciło jakkolwiek szybko, no przynajmniej na ten moment. No i zaraz ktoś powie, kto to jest Sponge? No Sponge to jest nikt inny jak jedna z trzech osób prowadząca podcasty dotyczące Counter-Strike'a i co ciekawe w tym wszystkim, no niby tam jakieś kontakty z Valve pracownikami mają, z tego co ja przynajmniej kojarzę, ale z drugiej strony chciałbym również dopowiedzieć, że jest to ta sama osoba, w zasadzie ten sam podcast, który jakieś pół roku temu mówił nam widzom, że ej, słuchajcie, jak tutaj coś tam Valve są rozmowy dotyczące chociażby VAC Live'u, no to się stresują, tematu unikają, coś tam ten, no i niby coś tam pracują, robią. Ja wam powiem tak, ja by wszystkie bajki bym uwierzył, ale nie w bajkę, że pracownik Valve pracuje. On już się napracował, wymyślili w tym 2014 roku te skiny. Koniec, koniec dla nich pracy, no dosłownie, oni już nie muszą nic robić. To był genialny pomysł, ktoś, kto to wymyślił, jest geniuszem, zarobił niesamowite pieniądze i teraz on może sobie siedzieć i mieć to gdzieś. Ja już pomijam fakt, że Danger Zone raczej nie zostanie aktualnie wypuszczony ze względu prostej kalkulacji. Macie tu Danger Zone'a, o tutaj jest Danger Zone. Tutaj macie cheaterów, co nie? Tutaj są cheaterzy. Danger Zone plus cheaterzy równa się tragedia. W sensie wyobrażacie sobie, jak teraz widzicie zresztą cheaterów biegających, strzelających, kręcących się na ekranie, takich ludzi na Danger Zone ja sobie nie wyobrażam, widzowie. Według mnie to by kompletnie już zabiło Counter-Strike'a. Pomijając oczywiście, że ludzie znowu są wnerwieni ze względu takiego, że dnia dzisiejszego, a czekajcie, zaraz wam to pokażę, dostaliśmy poprawę do Linuxa. Użytkownicy Windowsa na pewno są zadowoleni. Ja już oczywiście pomijam fakt, że tu jest jakaś poprawa stabilności, ale czy aby na pewno to odczujemy? Wydaje mi się, że nie. No więc w sumie to dajcie znać, widzowie, w komentarzach, jak wy oceniacie tę aktualizację, jak wy oceniacie te wszystkie załączone rzeczy w dzisiejszym materiale. No i przy okazji możecie wesprzeć ten kanał, gdzie macie pełno dodatkowych materiałów dla rank wspierających. No, miłego dnia wam mogę życzyć, trzymajcie się, no i w sumie jeszcze jak oglądacie ten materiał, możecie być również na Discordzie, gdzie pamiętajcie, żeby zostawić te komentarze. Trzymajcie się, no i cześć.